Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FlyCorp. To jest kolejny codzienny scenariusz. Zaczynamy w Hiszpanii i mamy 18 minut, żeby odblokować Porto Rico. No i ono jest w tym miejscu. Tylko że ja nie będę tego robić na pewno od razu, ponieważ nie mielibyśmy tyle pieniędzy, żeby przeprowadzić tam jakąś linię. Także najpierw zacznijmy robić coś tutaj w Hiszpanii. Mamy troszkę tych lotnisk, więc ja bym to na razie po prostu tak sobie wszystko tutaj połączył. Najprościej jak tylko się da. Możemy sobie przyspieszyć czas, czekając na jakieś kolejne rzeczy. Jestem w sumie ciekawy, czy odblokuje się coś teraz w Hiszpanii, czy jakieś kolejne kraje? Nie no, kolejne kraje na pewno nie, ponieważ mamy właśnie odblokować ten. No to czekamy. Pojawiła nam się Barcelona, tylko niestety mnie tutaj na to nie stać. 157, ale to dosłownie za chwileczkę będzie. W międzyczasie mi się pojawiło jeszcze jedno miasto i mamy jakiś event. Za kilka dni Saragossa będzie gospodarzem pokazów lotniczych. Nasz dział PR zaleca wzięcie udziału w tej imprezie, co będzie nas kosztować 209. No wolałbym teraz tyle nie wydawać, tak naprawdę my w ogóle nie mamy tyle pieniędzy. Zróbmy może to, co trzeba. Także łączymy sobie to tak i teraz jeszcze z Saragossa do Barcelony, bo tutaj to się nam już świeci. Mamy jeszcze Walencję, tak? No to ja myślę, że Madryt-Walencja to będzie dobry pomysł. No a czy będzie teraz trzeba coś ulepszać? To znaczy niby tutaj Madryt się czasami coś świeci, ale bez przesady. Ja bym teraz tych pieniędzy nie wydawał. Okej, Palma, Palma, Palma. No to ja bym zrobił Walencja, Palma. I zobaczmy w ogóle, ile by to Portoryko kosztowało. 300. Stać nas na to, ale nie, ja tego nie mogę, ponieważ taka linia kosztuje prawie 2000. Musimy mieć więcej pieniędzy. Dalej, co nam się tutaj pojawiło? San Sebastian. No to polecicie sobie do Burgos, ale samolotem pierwszego poziomu. Tak w ogóle to była aktualizacja i teraz nie tutaj, tylko w tym menu mamy takie różne fajne rzeczy. Możemy ulepszyć wszystkie miasta naraz, możemy ulepszyć wszystkie samoloty. No ale to raczej w tym scenariuszu to mi nie będzie potrzebne. Czy coś się odblokowało? Raczej nie. Dopiero teraz pojawiło się Vigo. Także do Vigo ja myślę, że z Madrytu. Tak, tak będzie najlepiej. Co my tutaj mamy? W Oviedo odbywa się festiwal ogrodnictwa. Liczba pasażerów będzie większa. No dobra, tutaj tak naprawdę nie możemy się nie zgodzić na to. Po prostu będzie ich więcej. No a skoro tak będzie, to ja się zastanawiam, czy nie powiększyć samolotu. To znaczy poczekajmy. Tak, jak będzie problem, no to wtedy to sobie dopiero ulepszymy. Łączymy Walencję z Alicante. Oczywiście, oczywiście. Troszkę pieniędzy już nam się tutaj zbiera, także będziemy mogli myśleć o tym Portoryko, ponieważ ja nie wiem, co będzie dalej. Czy będziemy musieli coś jeszcze odblokować, czy to będzie koniec? Nie no, wątpię, żeby to był koniec. Połączmy sobie teraz tutaj takie miasta, czyli Vigo oraz Corunę. Okej, okej. I widziałem jeszcze, że ten samolot z Madrytu coś się świeci, chociaż w tym momencie tak naprawdę nawet nie jakoś bardzo.
Kolejne miasto, Santander, no to łączymy je z Burgos. Okej, no i skoro mamy już ponad 2000, to ja bym myślał o odblokowaniu tego Portoryko. Tak, bierzemy i kolejnym krajem będzie Jamajka. Ale wcześniej musimy sobie tutaj zrobić to połączenie. Także lecimy do stolicy samolotem pierwszego poziomu. No to raczej długo nie będzie działało. A do tego jeszcze cały świat obchodzi nowy rok, liczba pasażerów wzrasta 20%. No także będzie trzeba ten samolot szybciutko, szybciutko ulepszyć. Ale to też potrzebujemy więcej pieniędzy. A jeśli chodzi o Jamajkę, to ona będzie kosztowała 321 i taka linia jakieś tam 374. Więc wiecie co? Ja to biorę od razu. Niech to już generuje jakieś pieniądze, to sobie łączymy. I teraz to ja bym zbierał na przykład na ulepszenie tego samolotu. Złapmy go tutaj, chociaż czekajcie, czekajcie, nie, nie, nie. Wcześniej to ja muszę Madryt ulepszyć. I zobaczmy, z Madrytu chcecie latać do Portoryko. Więc ten samolot ulepszmy sobie troszeczkę i ja bym na przykład kupił jeszcze jeden. Szkoda, że on teraz stąd wyleciał. Bardziej liczyłem na to, że wyleci z Madrytu. No ale trudno, tak już będzie. Jego też możemy sobie ulepszyć i ja bym nawet ulepszył go do trzeciego poziomu, żeby leciał tam troszeczkę szybciej. Co jeszcze możemy zrobić tutaj w Hiszpanii? Ten samolot jest taki zapełniony, ponieważ on tutaj transportuje ludzi aż do 4 miast, więc warto byłoby to właśnie ulepszyć. Madryt jest prawie pełny znowu. No dobra, proszę bardzo, jeszcze większe, jednak to jest takie miasto w centrum. Możemy też ulepszyć sobie tamten samolot. No i mam nadzieję, że zaraz z tego Madrytu wylecą, ponieważ ten samolot już tutaj dolatuje, a tego to ja bym na razie nie ulepszał. Poczekajmy, niech one jakoś odlecą troszeczkę od siebie i wtedy będziemy o tym myśleć. W Madryt uderzyło tornado, budynek lotniska został poważnie uszkodzony, poziom lotniska został zmniejszony. No niestety, także musimy się tutaj przejść, ulepszyć Madryt jeszcze raz. No i zobaczmy, jak tam te samoloty są w takiej sensownej odległości, nawet tak, także ja bym chciał złapać ten mniejszy i jego tutaj ulepszyć. Dobra, więc to już powinno fajnie działać. Też możemy ulepszyć ten samolocik, ponieważ jak coś tutaj do Portoryko przyleci, no to potem on ma troszkę roboty. Klikamy i niech on może przewozić 50 pasażerów. Pieniędzy mamy nawet dużo, więc może ja bym coś tutaj poulepszał w tej Hiszpanii, żeby z tym Madrytem nie było problemów. Wejdźmy sobie na przykład tutaj, dajmy taką 50. Dalej, ten samolot do Walencji. Tutaj też może być 50. Do Kordoby raczej nie, to jest pojedyncze miasto, więc aż tak bardzo to nie jest potrzebne. No i raczej już wszystko będzie dobrze. Więc ja bym teraz odblokował sobie Kubę. Klikamy, bierzemy i połączymy Hawanę z Kingstonem. Tak, Tu oczywiście od razu mamy kolejne miasto, ale ja bym je połączył na przykład w ten sposób. Będzie trochę bliżej. Już mniejsza z tym, że to jest stolica, a to jest miasto w danym państwie. Trudno, tak będzie bliżej. I przy okazji znowu mamy nowy rok. Co to tak często ten nowy rok w tej grze jest? No dobra, niech będzie 20% więcej pasażerów, czyli też większe przychody. O ile damy radę. No bo jak nie damy rady, no to niestety przegramy. Kolejne miasto na Kubie, więc ja bym to połączył tak. No dobra, i teraz możemy jeszcze przelecieć ze stolicy. To może w ten sposób fajnie działać. Chcecie też, żebym wziął Meksyk? No, to jest blisko, ale tutaj pewnie będzie dużo tych miast i też będzie strasznie dużo pasażerów z Hiszpanii. Więc może zanim odblokujemy Meksyk, to ja bym poprawił jeszcze sytuację z tymi samolotami. Tutaj taka 300 oraz żeby on szybciej latał i tutaj tak samo. Do tego ta stolica też jest do ulepszenia, żeby mogło w niej być więcej pasażerów. Tutaj doleciało ich dużo. Możemy powiększyć jeszcze ten samolot. No i to lotnisko w Kingston też jest do ulepszenia. No to co? Ryzykujemy? Bierzemy Meksyk? Bierzemy. Niech będzie. No i mamy Meksyk. Tak, stolica Meksyku, czyli Meksyk. I ja bym to połączył na przykład tutaj z Jamajką. No i weźmiemy sobie od razu może samolot poziomu trzeciego. Teraz jeszcze tutaj mamy Świętą Klarę. Możemy połączyć z Hawaną takim pierwszym poziomem. Coś mi się tu jeszcze odblokowało. Ok, w Meksyku. To sobie połączmy, ale ja bym wszedł teraz do tego menu i spróbował na przykład ulepszyć może nie wszystkie miasta, tylko wszystkie samoloty, żeby były co najmniej drugiego poziomu. Za coś takiego płacimy 800 tam było, chyba tak? No i możemy też ulepszyć miasta, to będzie kosztowało tylko 200. Okej, więc teraz to powinno działać troszkę lepiej. Na Panamę mamy aż 63 minuty. Strasznie dużo czasu. Coś za łatwy ten scenariusz, chociaż może się okazać jeszcze, że nie będzie aż tak prosto. Bierzemy w takim razie Panamę i łączymy się z Kingston trzecim poziomem, tak. Coś słyszałem, okej, w Meksyku mamy nowe miasto. To też możemy sobie tutaj połączyć, oczywiście trzeci poziom. Ja się teraz zastanawiam, czy robimy jeszcze jakieś skróty. Coś by można, tylko wcześniej mamy jakiś problem, tak? Problem z bagażem. Pasażerowie zamierzają złożyć przeciw nam pozew zbiorowy. Powinniśmy wynająć prawników. Będzie to nas kosztować 134. No okej, to są tak naprawdę drobne, więc może być. No i co ja tutaj chciałem zrobić? Meksyk, Hawana, tak? To się może przydać. Oczywiście znowu nam tutaj przeszkodzili. Sąd podtrzymał opinię, że powinniśmy wypłacić 134 pasażerom w ramach rekompensaty. Także zapłaciliśmy za prawników oraz zapłaciliśmy pasażerom. Okej, teraz łączymy się tak. I ja bym jeszcze może chciał mieć połączenie z Panamy tutaj do Portoryko. Też może być trzecim poziomem.
A czegoś takiego to ja na razie nie robię, ponieważ możliwe, że któreś z tych krajów też będą do odblokowania. Czy ja coś słyszę, że tam pika? <laughs> Coś pikało, coś pikało. Okej, nie wiem co, chyba Meksyk, tak? Także Meksyk sobie ulepszymy troszeczkę. Podłączymy od razu to. Co jeszcze, co jeszcze? Walencja jest prawie pełna. Już to robimy, tak? Do trzeciego poziomu. A może ja po prostu tutaj wejdę i wszystkie miasta ulepszę sobie do trzeciego poziomu. I tak samo możemy zrobić z samolotami. Trzeci poziom. Chociaż tutaj są jeszcze niby jakieś pierwszego poziomu. Co ja mogę teraz zamienić je, żeby one były niższego poziomu? Nie mam pojęcia. Tego troszeczkę nie rozumiem. No okej, zostawmy to. Czy to w ogóle zadziałało? Czy ten samolot jest poziomu trzeciego? Nie, on jest poziomu drugiego. Chwila, chwila, coś mi tutaj nie pasuje. W tym miejscu są miasta, tak? Tutaj są samoloty. Może ja muszę jeszcze za to zapłacić, żeby wszystkie te poziomu pierwszego poszły na nie wiem który poziom. Aha, i teraz dopiero drugi. Czyli to trzeba jakoś po kolei klikać. Ja nie mogę wszystkich naraz ulepszyć do piątego, tylko jakby ten poprzedni poziom do następnego. Dobra, dobra, czyli tak to działa. Teraz powinniśmy mieć wszystkie poziomu czwartego, a tutaj mamy zaznaczone 20 miast pierwszego poziomu, czyli przenosimy je do drugiego poziomu. Do trzeciego chyba ich nie przeniesiemy, ponieważ co? Ponieważ nie ma pieniędzy. No tak, wszystko już wydaliśmy, więc ja przyspieszam czas i spróbujmy na tym troszkę zarobić. A w międzyczasie otwarło nam się nowe lotnisko. Tu jeszcze jakieś jest, które wcześniej przegapiłem i to jest niestety trochę daleko. Zróbmy na przykład taką trasę tutaj do Meksyku za 1149. No i to ja też bym chciał podłączyć do Meksyku. Tutaj też <laughs> łączymy się do Meksyku. A sam Meksyk trzeba troszkę ulepszyć, bo coraz, coraz więcej tych ludzi tutaj będzie. A pokażcie mi jeszcze jedną rzecz. Ile by kosztowało Peru? 420, ale wcześniej mamy strajk. Ceny nowych samolotów i ulepszeń starych przez tydzień są dwa razy wyższe. To wiecie co? Może ja na razie nie będę brał tego Peru, ponieważ będzie nas to więcej kosztowało. Poczekajmy, zajmijmy się tym, co mamy. A mamy nowe miasto w Meksyku i jak to robimy? Do Meksyku. Tak chyba będzie najlepiej, tylko ja na razie wezmę pierwszy poziom, żeby nie przepłacać. Jak skończy się ten strajk, no to wtedy sobie to najwyżej ulepszymy. Dalej, tutaj coś w Meksyku. No i co robimy z tym? Lecimy aż tu, czy coś takiego? Jak już wszystko, to wszystko, tak, do Meksyku, ale tylko pierwszy poziom. Merida jest tutaj. Lecimy do Meksyku z pierwszego poziomu, to znaczy samolotem pierwszego poziomu. Co to jest za miasto? Oaxaca, Oaxaca, nie wiem jak to się czyta, także niech będzie coś takiego. To łączymy i strajk dobiega już końca, więc ja sobie zaraz wejdę w to menu i spróbuję to poulepszać, bo pieniędzy troszkę mamy. Ale czekajcie, czekajcie, Jamajka jest na kwarantannie z powodu epidemii wirusa, wszystkie loty anulowane. No niedobrze, ponieważ przez Jamajkę myśmy mieli trasę do Meksyku, więc będzie trzeba zrobić taką alternatywną, najlepiej jakimś dobrym samolotem. Połączmy też to nowe miasto, które mamy tu, Ale ja teraz wejdę w to menu i co? Klikamy na jedynkę, ulepszamy na dwójkę. Teraz dwójkę na trójkę, trójkę na czwórkę, no i jeszcze samoloty, czyli coś takiego, coś takiego i coś takiego. Dobra, wychodzimy z tego i zarabiamy. Kolejne lotnisko, dobra, już sobie to łączymy trzecim poziomem i wiecie co? Mamy pieniądze, także ja bym wziął już to Peru. Tak, póki nie ma jakichś strajków czy czegoś takiego. Łączymy się do Panamy samolotem na razie trzeciego poziomu. Coś tutaj jeszcze słyszę, tak. W Peru kolejne miasto, to oczywiście łączymy. No i zobaczyłbym jeszcze na coś takiego. Meksyk, Panama. Z tym, no właśnie, czy to będzie, czy to nie będzie. Boliwia, czyli idziemy tutaj bardziej na dół, więc mogę zrobić taką trasę. Zawsze to będzie takie ominięcie, nie będziemy musieli zatrzymywać się w tych państwach, jeśli będziemy musieli je odblokować. Także raczej to nie zaszkodzi. To sobie możemy połączyć, kończy się blokada terytorium, więc też zaraz będziemy mogli przelatywać przez Jamajkę, ale wcześniej mamy informację, że za kilka dni Święta Klara będzie gospodarzem pokazów lotniczych. Zalecają wzięcie udziału w imprezie, będzie nas to kosztowało 281. No dobra, na tym etapie gry możemy z tego skorzystać, bo to jest prawie nic. Co tu się dzieje, co tu się dzieje? Kolejne lotnisko. O, zarobiliśmy 562, fajnie. Bardzo, bardzo fajnie, to sobie możemy połączyć. Co tu się jeszcze ciekawego dzieje? Ten jest zapełniony, ale to ja może nie będę go tak ręcznie ulepszał, tylko po prostu wszystkie trzeciego poziomu przenosimy na czwarty. Lima do ulepszenia. No i właśnie, miasta też wypadałoby poulepszać. Także wszystkie na ten czwarty poziom, super. Tampico, gdzie jest Tampico? Tutaj jest Tampico. No to proszę bardzo, proszę mi tutaj latać do Meksyku i skoro idzie nam dosyć dobrze, no nie ma tak naprawdę na co narzekać, to ja bym wziął Boliwię. Czemu by nie? Zaryzykujmy. 450 to prawie nic nie kosztuje. No i możemy się połączyć do sąsiedniego państwa jakimś takim samolocikiem. To już mamy. Ale ja bym może sprawdził, jak tam sytuacja z lotami do Hiszpanii. No, trochę się te samoloty tutaj świecą, więc może ja bym je tutaj jakoś złapał. O, możemy też ulepszyć wszystkie samoloty z tego menu. La Paz, La Paz już sobie łączymy i coś tam jeszcze się świeciło? Dobra, Madryt się świeci, tylko wcześniej jeszcze połączę sobie to. Jedziemy do Madrytu, ulepszamy lotnisko, ale też mamy już te lepsze samoloty, więc to powinno działać. Teraz, nasz dział finansowy odradza nam budowanie lotnisk pierwszego poziomu z powodu ich małej przepustowości, ale musimy poczynić pewne inwestycje w otwarcie fabryki materiałów budowlanych za 2400. Jeśli nie mamy wystarczająco pieniędzy, możemy wziąć pożyczkę. To znaczy pieniędzy mamy wystarczająco, ale rozumiem, że chodzi wam o to, żebyśmy po prostu już budowali od razu poziomu drugiego, żebym ja tego nie musiał ulepszać. No, to może być dobry pomysł. Zapłaćmy. To jakoś bardzo mnie nie zaboli finansowo. Tutaj w Meksyku jeszcze coś sobie łączymy. Ten samolot mnie interesuje, wiecie co? To też by można ulepszyć.
Aha, bo to są ceny nowych samolotów, a ulepsz wszystkie za 800, a takie jakbym chciał ulepszyć, no to też za 800, więc to wychodzi tak naprawdę na to samo. Coś tu było nowego, dokładnie, w Boliwii. To jest samolot trzeciego poziomu. Może być, może być i czekamy na rozwój wydarzeń. <laughs> Kolejne miasto w Meksyku. Coś mi się wydaje, że kiedyś już na jakichś odcinkach właśnie też tak dziwnie ten Meksyk łączyłem, że wszystko do stolicy, albo na jakimś live'ie. No coś takiego mi się już kojarzy. Wejdźmy może tutaj, to sobie ulepszmy na czwarty poziom, później te wszystkie... Ajdź, źle kliknąłem, ulepszyłem wszystkie samoloty na piąty poziom, nie o to mi chodziło. No ale dobra, to się też może przydać, chociaż pewnie nie wszędzie. Bardziej mi zależało na tych lotniskach, żeby je ulepszyć. Chociaż pieniądze są, więc to nie była duża strata. Mamy teraz po prostu wszędzie takie duże samoloty, pewnie nawet na tych jakichś najmniejszych liniach takie szalenie duże samoloty latają. Pięknie, pięknie. Tutaj, no to co, dajemy od razu piąty poziom? Niech będzie. Na bogato, niech te połączenia będą takie porządne. Festiwal fajerwerków, liczba pasażerów dwukrotnie na tydzień wzrośnie. No może być, może być. Mamy do tego infrastrukturę, tak? Także raczej problemów być nie powinno. Chile, tak? Chile możemy odblokować. Stolica jest w tym miejscu. Ja bym się połączył na przykład z Peru dużym samolotem. To bez wątpienia musi być coś porządnego. I tutaj też, a do miasta to może być na razie trzeci poziom. Potem no to może sobie to ulepszymy. Jeszcze bym sprawdził. Tak, jesteśmy na poziomie drugim. Tutaj są jakieś problemy do ulepszenia. Jeszcze zobaczmy, zobaczmy. Właśnie, właśnie, to chcę ulepszyć. Wszystkie na piąty poziom, niech będzie. I te dwa samoloty też możemy ulepszyć na piąty. No pięknie nam się to rozwija. Na Argentynę mamy 104 minuty. No ale ja bym to wziął teraz, tylko jeszcze sprawdzę sobie to miasto, żebym potem o nim nie zapomniał. A jeśli chodzi o Argentynę i Buenos Aires, no to chyba do Santiago, piątym poziomem. A czy chcemy na przykład coś takiego? Czemu by nie? Stać nas, wydawajmy te pieniądze. Argentyna jest na kwarantannie. No dobra, ja to akurat chciałem połączyć, to znaczy możemy połączyć, pewnie. Na razie nikt tędy nie będzie latał, ale jak się otworzy, no to już będziemy to mieli. No to co, chciałem mieć nowe państwo, ale się nie udało. Kolejne Urugwaj, zaraz się tym zajmiemy. A gdzie jest to? Aha, bo mi dajecie nowe miasta w zamkniętym kraju. No ciekawe, bardzo, bardzo ciekawe. Urugwaj. Bierzemy i połączymy się tu, tak bardziej przyszłościowo, no ale trzeba w tym momencie zrobić alternatywną trasę, więc polecimy do Santiago. Dalej, Mendoza. Mendozę połączymy z Cordobą, może trzecim poziomem i tutaj też zrobimy sobie taki skrót. Później będzie Gwatemala.
No można by, można by, tylko czekajcie, czekajcie, ponieważ jeszcze tutaj w Argentynie, chociaż ja tam Argentyną się tak bardzo nie powinienem przejmować. Bardziej to ja się powinienem przejmować tym Meksykiem, ponieważ tutaj mamy coś nowego. A jeśli chodzi o Gwatemalę, to ja bym tutaj nie czekał, absolutnie nie. To by nie miało sensu. W Hawana zorganizowano konkurs na najlepsze linie, no to wiadomo, że my jesteśmy najlepszymi liniami. Można wygrać atrakcyjną nagrodę pieniężną. Udział kosztuje 359, czyli prawie nic. Oczywiście bierzemy udział. Tutaj sobie Gwatemalę łączymy. Wygraliśmy 781, super. Może to nie jest jakoś super dużo, ale zawsze się przyda. Kolejne połączenie w ten sposób i kolejny kraj to będzie Belize. Belize, Belize, no dobra, niech będzie. I jeszcze tutaj mamy miasto. O, Argentyna się otwarła, fajnie. I widzę jeszcze jedno miasto w Argentynie do podłączenia. Zrobimy to na przykład w ten sposób. Dalej, dalej, Matamoros. Matamoros jest w Meksyku. Łączymy się do stolicy. A jeśli chodzi o Honduras, on jest tutaj. 675, stolica. Tegucigalpa. Tak, oczywiście, piękne nazwy. San Pedro Sula. Łączymy też do stolicy, może niezbyt dużym samolotem. No a dalej to będzie Salwador, no to bierzemy, pewnie to już jest tak blisko, możemy sobie to połączyć. O, raz i dwa. Jeden z producentów samolotów przeprowadził udane testy nowego pasażerskiego samolotu ponaddźwiękowego i chce nam dać taką maszynę w prezencie za współpracę. Chcą, aby ten samolot latał między Gwatemala i Belmopan. Niech sobie lata, pewnie. Jeszcze wcześniej widziałem, że coś się odblokowało. Mar del Plata, to jest w Argentynie. Możemy się na przykład podłączyć tutaj do stolicy. Tak ogólnie działa to jakoś wszystko? No chyba tak, jest po prostu zielono na tej naszej mapie. Cudownie, po prostu cudownie. <laughs> Tu latają już takie wielkie samoloty, więc kolejny taki wielki dam. Na Nikaraguę mamy prawie 200 minut, ale czekajcie, ponieważ tutaj coś mi się świeci. Może ja bym te miasta ulepszył, pewnie. Niech wszystkie będą piątego poziomu i te samoloty tak naprawdę też możemy sobie poulepszać. Czy ja tu widziałem? A nie, myślałem, że to jest to, ile mamy w tym scenariuszu odblokować, ale niestety takich informacji nie mamy. Czy mamy wszystko, czy mamy wszystko? Tu jest jeszcze miasto, ale może ja go nie będę już do Meksyku łączył. Okej, niech to po prostu będzie tak. Cusco, Cusco, gdzie jest Cusco? W Peru, tak? No to lecimy do Limy. Trzecim poziomem. I ja bym już sobie wziął kolejne państwo. 773. Po prostu darmowe to odblokowywanie dzisiaj coś. Trzeci poziom tutaj, trzeci poziom tutaj. Odporność! Co to są za nazwy? Jakieś tłumaczenie chyba dziwne, bo raczej nie ma tam miasta Odporność. Tylko po prostu coś się źle przetłumaczyło. Znowu nowy rok! No nie, trzeci raz nowy rok na jednym odcinku.
Ciekawe, ciekawe, 3 lata już minęły. No dobra, jednak jak się tworzy takie linie lotnicze, troszkę czasu to zajmuje. Szybko po prostu leci czas przy dobrej zabawie. Chimbote w Peru. No to co? Do Limy, tak, do Limy. Dalej, Kolumbia, na którą mamy mnóstwo czasu, chyba nie ma szans, żebyśmy tutaj dzisiaj przegrali. No i mamy Bogotę, także Bogotę do Panamy, piątym poziomem. Ja bym jeszcze połączył Bogotę z Limą jako taki skrót i Medellin też by można połączyć tutaj na przykład z Bogotą. No to co? Rozpędzamy się, idziemy dalej. Wenezuela. No i stolicę Wenezueli połączymy z Bogotą, piątym poziomem. To miasto też możemy połączyć i ja bym jeszcze zrobił taki przelot na przykład tędy. Proszę bardzo, żeby tam z Hiszpanii mogli od razu sobie lecieć do Wenezueli, a nie jakoś przez Panamę, przez Kolumbię, no bez przesady. Trochę by to nie miało sensu. To możemy połączyć z Bogotą. I o, ciekawe, Stany Zjednoczone? No tego się nie spodziewałem. A tutaj dostajemy 481 tam w podziękowaniu. Niech wam będzie. Czy ja chcę już odblokowywać Stany? W sumie mamy pieniądze, tylko wcześniej są problemy w Bogocie. Pewnie to jest lotnisko drugiego poziomu. Przechodzimy na piąte, czy tam raczej na piąty poziom i z samolotami też tak przechodzimy. No i niech wam będzie, bierzemy te Stany. Ale tutaj to serio, może być strasznie dużo tych miast. Połączmy na przykład się tak, jako taki wlot do Stanów, później może na przykład z Meksyku, czy coś jeszcze, może na przykład Hawana, Waszyngton. Dobra, na razie takie trzy wystarczą i teraz byśmy się łączyli tutaj wewnątrz Stanów. Także takie połączenia, od razu robimy to samolotami piątego poziomu, nie bawimy się w jakieś drobne samolociki. Filadelfia, tak, ją mamy tu, to możemy połączyć, tylko właśnie, bo samoloty są duże, ale lotniska niestety są malutkie, także to wszystko też tutaj trzeba ulepszyć. Ale podoba mi się to menu, bo jakbym miał się przeklikiwać przez wszystkie te miasta, no to to by trwało dużo, dużo dłużej. Także to jest pomocne. Los Angeles, co my robimy, co my robimy? Do Waszyngtonu? Nie wiem, czy to ma jakiś wielki sens. Może do Meksyku? Tutaj mi proponujecie jakieś pokazy lotnicze. Dobra, róbcie sobie. Do Meksyku 1431. Dobra, niech będzie. A tu co się stało? Poszedł dobrze, ale inne firmy sprawiły się lepiej od nas. Jakie inne firmy? My jesteśmy tutaj jedyną firmą. Analitycy nie zanotowali żadnych zmian w popycie na nasze bilety. No dobra, ważne, że jakoś dużo nie straciliśmy. No a czy przelecimy sobie tędy? Może nie. Ja bym poczekał, aż się pojawią jakieś miasta w tych okolicach i to sobie jakoś tak połączymy, bo taka długa linia to raczej mi nie jest potrzebna. Atlanta, Waszyngton, proszę bardzo. Piąty poziom.
No i popatrzmy sobie na Filipiny. No wydawał się prosty ten scenariusz, ale żeby tam dolecieć, to ile my będziemy musieli zapłacić? No takie 7000. Nawet mnie na to stać, ale może ten scenariusz był taki prosty właśnie po to, żeby zarobić dużo pieniędzy, co nie? A ja się tutaj bawiłem i kupowałem samoloty piątego poziomu, więc jak teraz będziemy musieli zainwestować w jakąś super długą trasę na drugi koniec świata, to może się okazać, że aż tak prosto nie będzie. Ale miejmy nadzieję, że obędzie się bez problemów. Kalisz, tak? Kalisz w Kolumbii, no ciekawe, myślałem, że w Polsce. No ale niech będzie, połączmy. Rząd Peru udzielił dotacji na modernizację lotniska. Dziękuję, ale widziałem, że Atlanta, tak? Atlanta chyba była pełna. No bo tak to jest, po prostu te lotniska budują się takie malutkie. Idziemy na piąty poziom i ja bym teraz myślał o Filipinach, tylko wcześniej jeszcze Phoenix. Gdzie to jest? Tu. No właśnie, więc połączmy się z Los Angeles i tu jakoś po drodze to połączymy. A teraz Filipiny, tak? 1013 i Manilę z czym połączymy? Z Madrytem chyba, no tak, tak chyba będzie najlepiej. Piątym poziomem. Możliwe, że nawet potem sobie to ulepszymy, chociaż może bardziej niż ulepszać, to ja bym po prostu dodał tutaj drugi samolot. I zrobię to od razu, jak tylko ten doleci do Madrytu, żeby one były jakoś równomiernie tutaj rozłożone. Poczekajmy, poczekajmy. Tak wiem, że tam się kolejne odblokowują miasta, ale zaraz się tym zajmę, tylko chcę mieć tutaj więcej tych samolotów i tutaj na przykład piąty poziom. Dobrze, dobrze, dobrze. Zobaczmy, co nam się tutaj jeszcze odblokowało. Na północy Stanów, więc będziemy musieli przelecieć tak, później jeszcze coś takiego i tutaj jeszcze jedno miasto. Także trochę tego jest. Kryzys finansowy, pasażerowie mniej latają, obniżenie cen biletów. No dobra, jak trzeba, to trzeba, ja tutaj nie będę dyskutował. Ja się nie zajmuję finansami, tylko budową linii, także jak tam mówicie, że tak będzie lepiej, no to pewnie tak będzie. Kolejne miasta, dobra, dobra, jeszcze tak przeglądam, czy czasami coś nam się nie odblokowało, żeby potem nie było problemów. W Filipinach też nic nie ma. No a kolejny kraj to będzie Kostaryka, czyli tutaj. Możemy sobie to wziąć. No i to tak naprawdę jest już koniec, więc mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. Jeśli tak było, to zostawcie łapkę w górę. Jestem na 30. miejscu. Ładnie. Bardzo, bardzo fajnie. No a wy trzymajcie się i cześć, cześć.